MOTOpasjonata to jest nasz nowy program. W dzisiejszym odcinku ocenię dla Was tego oto Opla Vectra B z dwulitrowym silnikiem o mocy osiemdziesięciu dwóch koni. Ta rdza może i wygląda tragicznie, ale sam samochód aż taki zły nie jest. Vectra B pojawiła się na rynku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, najpierw jako sedan i liftback, natomiast rok później gama tego modelu została rozszerzona o wersję kombi. Samochód z miejsca zyskał uznanie kierowców ładną i nowoczesną sylwetką, szeroką gamą wersji silnikowych oraz obszernym wnętrzem i dzięki temu szybko wspiął się na czołówkę statystyk sprzedaży aut klasy średniej. W okresie od stycznia do maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku sprzedano blisko trzy tysiące sztuk, podczas gdy Passata, z którym najczęściej samochód ten bywa porównywany, sprzedano blisko dziesięciokrotnie mniej. Warto również dodać, że Vectra miała swój epizod w postaci montażu w warszawskiej E P S O. Czy dzisiaj, po dziewiętnastu latach od premiery, warto wciąż zainteresować się tym samochodem? Sprawdźmy. Nasz testowy egzemplarz ma za sobą ciekawą historię. Pierwszym jego właścicielem była niemiecka Bundeswehra, dlatego ma on nietypowy jak na te auta kolor. Vectry przeznaczone dla niemieckiego wojska miały zazwyczaj podstawowe wyposażenie, czyli dwie poduszki powietrzne, A B S, wspomaganie kierownicy oraz radio z sześcioma głośnikami. Ubogo, ale w przypadku samochodów przeznaczonych dla wojska najważniejszą zasadą jest, czego nie ma, to się nie zepsuje.
To be slow. Oh, don't you feel the time has come for you to see the light? Oh, don't you feel the time has come for you to see the light?
Dwulitrowy, turbodoładowany silnik o mocy osiemdziesięciu dwóch koni i momencie obrotowym wynoszącym sto osiemdziesiąt pięć niutonometrów średnio radzi sobie z ważącym blisko tysiąc czterysta kilogramów autem. Pojawił się w ofercie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, zastępując stary motor o pojemności jednego i siedmiu dziesiątych litra. Jednak nie mylcie go z produkowanym w Tychach silnikiem skonstruowanym przez Isuzu.
Osobom, które przesiadły się z aut bez turbosprężarki, na początku eksploatacji będzie przeszkadzać turbodziura, która znika po przekroczeniu dwóch tysięcy obrotów na minutę, co skutkuje zużyciem paliwa rzędu siedmiu do siedmiu i pół litra oleju napędowego na sto kilometrów w mieście. W tym modelu występowała także stujednokonna wersja tego silnika, jednakże obie trapią awarię pomp wtryskowych, których naprawa często jest nieopłacalna, oraz wzmożony apetyt na olej wynoszący sześć dziesiątych litra na tysiąc kilometrów. Rozpędzenie do prędkości maksymalnej wynoszącej sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę nie sprawia Vectrze najmniejszego problemu. Do stu dwudziestu kilometrów na godzinę w kabinie jest w miarę cicho. Powyżej tej prędkości wyraźnie natomiast słychać, że pod maską pracuje diesel. Przednie zawieszenie to trwałe kolumny MacPhersona z wahaczami poprzecznymi, z tyłu natomiast znajdziemy oś wielowahaczową ze sprężynami śrubowymi. Gwarantuje to dobre, aczkolwiek minimalnie podsterowne prowadzenie, co jest jednak typową przypadłością aut z przednim napędem. Vectry bywają niezawodne, Vectry bywają też kapryśne. Taki wniosek nasuwa się po blisko dwudziestu latach obecności tego auta na rynku. Do normy należą częste gubienie zbieżności, awarie pomp wtryskowych w dieslach jeden siedem i dwa zero, stukające zawieszenie, ale największą bolączką tego auta jest korozja i to jej powinniśmy zwrócić najwięcej uwagi. Pojawia się ona na tylnych nadkolach, progach oraz pod uszczelkami. Z racji tego, że najstarsze egzemplarze mają już dziewiętnaście lat, często walka z tym jest nieopłacalna i Vectry są po prostu dojeżdżane. Kupując ten samochód, warto zwrócić szczególną uwagę właśnie na stan nadwozia, bo usterki mechaniczne da się tanio usunąć, na przykład remont zawieszenia to koszt pięciuset złotych. Wyjątkiem od tej reguły jest wspomniana pompa wtryskowa w dieslach. Naprawa kosztuje dwa tysiące złotych, co sprawia, że często ratowanie tego udanego skądinąd auta jest nieopłacalne.
Solo, oh, I go solo. I'm making my way home. I'm making
Podobnie jak z usterkami, Vectry dzielą się na dwie grupy. Tanie, zgnite egzemplarze za około dwa i pół tysiąca złotych. Dobre egzemplarze poliftingowe kupimy za pięć sześć tysięcy złotych, które posłużą jeszcze trochę czasu. Powoli zaczynają być poszukiwane egzemplarze w limitowanej wersji i pięćset z sześciocylindrowym silnikiem o pojemności dwa i pół litra oraz pakietem stylistycznym Irmschera. Diesle możemy natomiast wziąć pod uwagę tylko wtedy, gdy właściciel ma potwierdzenie wymiany pompy wtryskowej. W przeciwnym razie zakup taki będzie obarczony dużym ryzykiem. Nie da się ukryć, że Vectra B powoli dochodzi w Polsce do kresu swojego rynkowego życia. Dużo egzemplarzy jest wywożonych do Bułgarii czy Rumunii, gdzie przeżywają swoją ostatnią, trzecią młodość.
back to you.
And I'm happy, nothing's going to stop.
Jest to auto z gatunku tych, które za niską cenę oferują dużo i to jest podstawowy czynnik przemawiający za zakupem Vectry B. Dlatego warto poświęcić trochę czasu i znaleźć zadbany egzemplarz poliftingowy, który jest znacznie lepiej zabezpieczony przed korozją. Pozdrawiam wszystkich właścicieli Vectry, która jest naprawdę dobrym samochodem.
Our love is a river long, the best ride in a million wrongs. I know I'm coming back to you. And I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home, I'm making my way. I go solo, oh, I go solo. I'm making my way home, I'm making my way.
Dotarliśmy już do końca Motopasjonaty. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
And I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home, I'm making my way. I go solo, oh, I go solo. I'm making my way home, I'm making my way.